Oj, moi mili, zaczynamy kolejny etap naszej przygody. Rocky Ride Zone jest dosyć górzystą strefą, jednakże okazjonalnie występuje woda. Nie jest to jednak wodny poziom. No i oczywiście element obowiązkowy, muszę się rozpłynąć nad muzyką z tego poziomu. Skoro już zrobiłem co musiałem, to teraz to co chcę. Opiszę wam mniej więcej, czym ten poziom się wyróżnia. Ten poziom dosyć mocno mi się kojarzy ze Spring Yard z pierwszego Sonika. No ale jak mogę mieć takie skojarzenie, skoro nie ma żadnych napisów w tle, żadnych bumperów, żadnego miasta w tle, tylko góry. Dokładniej chodzi mi o ukształtowanie terenu, w którym na tym poziomie możemy się bardzo dobrze bawić, poćwiczyć nasze umiejętności toczenia się, zbierania pędu, a nawet są kolczaste kulki w półrurach. Twórca gry na tym poziomie trochę bawił się z motywem przeciwników z zaskoczenia, jednakże nie robił tego w zupełnie nieuczciwy sposób. Wręcz przeciwnie. Przykładowo tego typu przeciwnik, co teraz widzimy na ekranie, nie był widoczny, kiedy byliśmy wystrzeliwani ze sprężyny, jednakże mimo wszystko nie trafia w nas i możemy go zaatakować z góry. Podoba mi się na tym poziomie również coś, co nie jest zbytnio wykorzystywane w oficjalnych Sonicach. Wbiegam na ścianę i skaczę na platformę. I fizyka klasycznych Soników, tak jak być powinna. A tutaj widzimy te kolczaste kulki w półrurach ze Spring Yard, tak jak mówiłem. Może to przez nie mam takie skojarzenia? Tyle, że w przeciwieństwie do tamtego poziomu, to tam były platformy po środku, na których można było sobie stanąć. A tutaj troszkę dałem ciała. Ale pieski nie są zbyt przydatne, więc nie narzekam. I tym sposobem kończymy pierwszy akt. Drugi akt to w gruncie rzeczy więcej tego samego. W ogóle ta strefa to jest taka dosyć podstawowa. Co nie znaczy, że tutaj nie ma prędkości i wum, lecimy ile fizyka dała. Troszkę wolniej by to szło, jeśli by się biegło. W tej grze występuje tylko jeden podstawowy rodzaj pola siłowego. No tak trochę powiedzmy z pewnym wyjątkiem, jednak nie chcę za bardzo spoilerować, więc nie opiszę za bardzo jak go działa. Generalnie jest tylko podstawowa niebieska tarcza z Sonika jeden i dwa, która nie daje żadnych dodatkowych zdolności. W tej strefie jest sporo segmentów platformowych, których jak nie, nie wyjdzie, to musimy się kawałek cofnąć, jak na przykład ten tutaj.
Jednakże jeśli dobrze znamy poziom oraz mamy dobre wyczucie, to sporo platform możemy po prostu pominąć poprzez rozpędzenie się w odpowiednim momencie. Rozpęd, skok i lecimy. <laughs> Zupełnie jak w Sonic Adventure. W sumie to byłaby dla mnie jedna z fajniejszych gier do let's playowania. Chciałem dojść do tej gry, ale po kolei. Wolałbym najpierw zrobić Sonica dwa, następnie Sonic After the Sequel, Sonic trzy and Knuckles i dopiero potem się zabrać za Sonic Adventure. Jeszcze długa droga przed nami. Chyba że chcecie Sonic Adventure szybciej. To w takim razie napiszcie w komentarzach, a ja zmienię zdanie. W tej grze podoba mi się, że niektórzy przeciwnicy zostali stworzeni w bardzo prosty sposób poprzez przerabianie oryginalnych przeciwników poprzez proste, ale zupełnie zmieniające je pomysły. Na przykład motobugi, te jeżdżące, robakowate potwory. Wystarczyło im dodać możliwość latania i już mamy zupełnie nowego przeciwnika. Spotkałem się z pewnym określeniem, że poprzez ograniczenia zwiększa się nasza kreatywność. Coś w tym jest, bo w końcu musimy kombinować, jak tu te ograniczenia ominąć, tak żeby było dobrze. Na tych kulkach możemy biec w kółko. Jeśli się będziemy toczyć, to będziemy nabierać prędkość i nabierać, a potem jeśli wyskoczymy pod odpowiednim kątem, możemy polecieć bardzo daleko. Przed chwilą, w sumie to nie pierwszy raz, widzieliście znak, który ostrzegał przed tym, że zaraz zaatakuje nas przeciwnik. W sumie to podoba mi się takie ostrzeżenie. To dosyć ciekawy pomysł, który jednocześnie powoduje, że ten przeciwnik jest dosyć uczciwy. A wystarczy tylko się zwinąć w kulkę lub podskoczyć, żeby go skutecznie ominąć. Więc został nam jeszcze jeden akt w tej strefie. I poziom specjalny. I boss. No tyle, że poziom specjalny przyspieszy, tak jak mówiłem. W tym akcie spotkamy się mniej więcej z tym samym co wcześniej, tyle że wymieszanym w inny sposób. Przykładowo te kulki. Wcześniej występowały na półrurach, a teraz na przykład krążą wokół platformy. W tym akcie nie rozpędzamy się aż tak bardzo. Jest więcej platformowania, trochę więcej przeszkód, ale to w sumie dobrze. No bo ile można pędzić na złamanie karku, patrząc tylko, jak Sonic się porusza po linii prostej. Takie momenty są fajne, tyle że w nie za dużych ilościach. Największą typu skrajnością, jaką widziałem, jest poziom Hot Crater w grze Sonic Advance dwa. Konkretnie akt pierwszy. Otóż, żeby przejść ten poziom, wystarczy cały czas trzymać przycisk w prawo, podskoczyć raz oraz lekko cofnąć się w lewo też raz. No ale jeśli gramy normalnie, jak należy, wykorzystując alternatywne ścieżki oraz mechanikę trików w tej grze, no to nie jest to taki zły poziom. Dobra, ale to jest Let's Play Sonic Before the Sequel, a nie Sonic Advance dwa. W tym poziomie, jak możemy zauważyć, trochę więcej podążamy do góry.
Nie tyle w prawo, co właśnie do góry. Próbując się dostać na szczyt góry. Uważam, że jak na bardziej platformowy poziom w Sonicu, ten jest dobrze zaplanowany. Dlaczego? Gdyż sporo takich bardziej platformowych poziomów w Sonicach, no to niestety opierają się w dużej mierze na czekaniu. Tak jak na przykład Labirynt Zone, Spring Yard, z tych co już wcześniej zesplayowałem, czy Sandopolis w Sonic trzy Knuckles. A tutaj właściwie nie ma niczego, co by wymagało, żebyśmy czekali. Ruszamy dalej, tylko po prostu nie rozpędzamy się tak bardzo i skaczemy. No i jak dostaliśmy już tak wysoko, to czas na poziom specjalny. Liczba punktów jest zawsze taka sama, hmm, to chyba jakiś błąd. Ten poziom specjalny się wyróżnia tym, że jest więcej ćwierćrur, półrur, ogólnie sporo zakrzywień. Tyle się namęczyliśmy, żeby wleźć na tą górę, a teraz Sonic w filmiku schodzi. No dobra, ale teraz walczymy z doktorem Eggmanem. W pierwszej fazie należało zniszczyć ten niebieski guzik na dole, który już zniszczyłem, a następnie atakować samego doktora. Boss ma jeden atak. Strzela pociskami w ziemię, które potem podążają po niej. W drugiej fazie strzela szybciej. Jest to kwestia wyczucia rytmu. W sumie podobny koncept był w grze Sonic Advance dwa, gdzie zamiast pocisków były zrzucane bomby, natomiast zamiast podnoszenia się i opadania była specjalna platforma, która się przekręcała, pozwalając Sonicowi się odbić. A to już koniec tej strefy, do zobaczenia w następnej części.